Cześć, jestem Lilia. Witam Was w kolejnym odcinku. I dzisiaj najbardziej Wam chciałabym powiedzieć, a zresztą pokazać, bo mam tutaj dla Was niespodziankę, może to nie jest pięćdziesiąt subskrypcji, ale trzydzieści sześć, więc tym razem nie kurczak na smycz, tylko kurczak w kasku. Zapalamy tam. To bym musiała zamknąć na chwilę. Proszę iść, proszę iść. Ale, ale dzisiaj mróz jest. Ale mróz. Straszny. Też woda już za bardzo. Dzisiaj tylko sprzątam w gnieździe też. Ale najpierw to założę. No, a jeszcze wam bym chciała powiedzieć, że w tamtym odcinku, co był konkurs, że ogłosiłam konkurs, to można napisać w tam, pod tamtym odcinkiem, czy ktoś bierze udział w konkursie. I też jeśli chodzi o nagrody, to wymyśliłam coś innego, bo już przygotowałam nawet, więc mam nadzieję, że ktoś weźmie udział w konkursie. Pierwsze miejsce, moje rysunki, taka kartka, niespodzianka, i jeszcze mój autograf. No i takie różne zdjęcie. I jeszcze, jeśli chodzi, to w komentarzu proszę wpisać też y, po imionach naszych kur, moich kur, to znaczy, i że po prostu jakie imię, i po prostu wtedy przyślę tej osobie też zdjęcie tej kury. Aha, zakładamy pies. Dobra. Halociu, chodź. Grzeczna jesteś, grzeczna jesteś. Muszę kaskę teraz poszukać. Zdejmę. No, Paloma. Poczekaj. Palomcie. Muszę kaskę teraz poszukać. Tu jest, dobra. Jest. No. A do tego zdejmę rękawiczki. To ciężko będzie. I jeszcze za pierwsze miejsce, jeśli chodzi o konkurs, dziesięć moich Drugie miejsce, y, no też dziesięć moich jaj. W każdym miejscu będzie po dziesięć moich jaj. I też, też autograf. I, i nie będzie tej kartki. I jeszcze y, też y, piszcie w komentarzach, y, jeśli no, jakie zdjęcie kury, bo to też dostaję w każdym miejscu. I trzecie miejsce autograf. Autograf, dziesięć jajek i no i to wszystko. No i jeszcze teraz panowie muszę jakoś założyć ten kask. Tata, uspokój się. Jakoś ci tu założymy, ale na chwilkę. Nie chcę cię męczyć przecież. Bo nie lubię, jak ktoś męczy kury. Tylko nie dziób. Muszę cię jakoś tu przytrzymać się. Chodź, Paloma, muszę cię przytrzymać kolanami. To... Tylko trzeba zapiąć jeszcze.
Jest dobrze.
Ojej. Nie zdejmę?
Co ty, co ty, super.
Dobra, tak wygląda moja kura Paloma w kasku. Na mrozy idealnie. Nie? Już ci to zdejmuję. Mam dla was trochę smutną wiadomość.
Cię to na pewno męczy.
Niestety dziewczynka nie żyje. No coś w nocy jej się z szyją stało. Chyba skręciła kark. Bo trzepotała skrzydłami cały dom i na drugi dzień już zdechła. To było, ale no bo, bo w czwartek, w sobotę się pojawia odcinek, ale w czwartek będziemy mieć nowe kury. I one dwie będą i będą rasy zielononóżka. Chyba kura Patjana, coś tego typu. I po prostu muszę teraz założyć też mojemu kogutowi obronę. Dobra. Zawsze czekaj. Trzy. Nie da się przytrzymać. Daj nóżkę. Daj nóżkę, daj nóżkę, daj nóżkę. Nie no, może na tym na odcinku tego nie nagramy. No to na pewno poza odcinkiem to zrobimy. Ale, ale ci te osoby, co dały mi jeszcze te trzy subskrypcje, to bardzo pozdrawiam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.